Wyobraź sobie, że chcesz się zaangażować w politykę, a twoje aspiracje sięgają najwyższych szczebli władzy. To właśnie za takim marzeniem podążał Karol Nawrocki, który w trakcie wyborczej kampanii mógł liczyć na wsparcie znanych osobistości ze świata kultury, nauki i sportu. Nic dziwnego, że jego przeciwnik, Rafał Trzaskowski, również mógł liczyć na ciekawe poparcie, co sprawiło, że tegoroczne wybory prezydenckie były niezwykle emocjonujące i zacięte. Rozstrzyganie, który z kandydatów zyska większe uznanie społeczne, trwało aż do samego końca kampanii. Ostateczne zwycięstwo Karola Nawrockiego przyniosło wynik, który różnił się od Rafała Trzaskowskiego o zaledwie kilka dziesiątek tysięcy głosów. To pokazuje, jak bliskie były te wybory i jak wiele osób było zaangażowanych w polityczną walkę o fotel prezydenta. Po zakończeniu kampanii nowo wybrany prezydent rozpoczął swoją drogę do Pałacu Prezydenckiego w Krakowie z widocznym entuzjazmem. To właśnie w tym pięknym mieście prof. Andrzej Nowak, przewodniczący Obywatelskiego Komitetu Poparcia, ogłosił, że rekomenduje Nawrockiego jako kandydata na prezydenta. W skład komitetu weszło wiele znanych postaci, które z wielkim zaangażowaniem wsparły jego kampanię. Wspomnieć tu można Piotra Barona, menedżera kultury, który jest znany z organizacji wielu wydarzeń artystycznych, oraz Marka Citko, byłego piłkarza, czy Annę Chodakowską, utalentowaną aktorkę. W miarę postępu kampanii, grono osób wspierających Nawrockiego powiększało się. Wśród nowych twarzy byli również przedstawiciele branży showbiznesowej, tacy jak Zenek Martyniuk, który nagrał wspólne wideo z kandydatem, oraz Marianna Schreiber, Anna Kopeć i Dominika Chorosińska, również aktorki. Tak silne wsparcie z różnych dziedzin życia z pewnością miało wpływ na wyniki wyborów. Ale kampania Nawrockiego to nie tylko polityka i show-biznes. Warto zwrócić uwagę na dynamicznie rozwijającą się sytuację w innych krajach, z której mogliśmy czerpać inspiracje. Na przykład znany raper i artysta Diddy złożył ostentacyjne podania o łaskotanie od prezydenta Trumpa, co pokazało, jak wpływ celebrytów na politykę staje się coraz bardziej widoczny. Nie można jednak zapominać, że rywalizacja na najwyższym szczeblu to także moment wyboru drużyny do rządzenia. Na początku lipca 2025 roku Filip Chajzer, również zaangażowany w kampanię, zdradził swoje preferencje polityczne na Instagramie, publikując zdjęcie z Nawrockim i wyrażając swoje zadowolenie z wyników. W swoim poście przywołał również myśli o przyszłości kraju, zaznaczając, że Nawrocki to odpowiednia osoba, która powinna objąć władzę i liderować Polską. Podsumowując, wybory prezydenckie dostarczyły wielu emocjonujących chwil i sprawiły, że współczesna polityka zyskała nowe oblicze, wciągając w swoje kręgi nie tylko polityków, ale również ludzi kultury i showbiznesu, którzy zachęcają swoich fanów do aktywnego uczestnictwa w życiu publicznym. Jakie będą dalsze losy Karola Nawrockiego w roli prezydenta? Tylko czas pokaże, ale jedno jest pewne. Jego kampania na zawsze pozostanie w pamięci wielu Polaków jako moment, w którym polityka zbliżyła się do kultury w niespotykany dotąd sposób.